Klasy drugiej szkoły podstawowej numer jedenaście w Tarnowie Jana Dzieciny pod opieką pani Małgorzaty Cetery. Natomiast taniec jest dużo fajniejszy, kiedy ma się na buzi maskę wykonaną przez uczennicę klasy szóstej Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Tarnowie Madzię Łabno pod opieką pani Marii Łukasińskiej, a mają na buzi Klaudia. I kolejna para. Znowu prezentuje Dawid i Ela. Tym razem Dawid ma założoną maskę wykonaną przez ucznia klasy trzeciej szkoły podstawowej numer jedenaście w Tarnowie Krzysztofa Kosa pod opieką pani Małgorzaty Cetery. Elżbieta natomiast pokazuje Państwu maskę wykonaną przez uczennicę klasy szóstej szkoły podstawowej w Wierzchosławicach, Wiktorię Wężowicz, pod kierunkiem pani Kingi Zabawy. Tym razem Patryk prezentuje maskę wykonaną przez uczennicę klasy piątej szkoły podstawowej w Wierzchosławicach, Wiktorię Galarę, pod kierunkiem pani Kingi Zabawy. Natomiast Kinga zatrzyma się na chwileczkę, Kinga, i pokaże maskę wykonaną przez ucznia klasy szóstej szkoły podstawowej numer trzy w Tarnowie Mateusza Kopcia pod opieką pani Elżbiety Gil.
Schodzicie, Kingusia.
I znów tancerka z gitarzystą. Gitarzysta ukrył się za maską wykonaną przez ucznia klasy szóstej szkoły podstawowej w Wierzchosławicach Kamila Morysa pod kierunkiem pani Kingi Zabawy.
Natalka, zatrzymaj się i pokaż maskę.
Tancerka Natalia prezentuje maskę wykonaną przez uczennicę klasy szóstej szkoły podstawowej numer trzy w Tarnowie Wiktorię Ebert pod kierunkiem pani Elżbiety Gil. I znów nasza deszczowa para. Tym razem Krystian prezentuje maskę wykonaną przez ucznia klasy czwartej szkoły podstawowej numer trzy w Tarnowie Daniela Porębę pod opieką pani Krystyny Tatarczyk. A Paulinka ukryła się za maską wykonaną przez uczennicę klasy szóstej szkoły podstawowej w Wierzchosławicach, filia w Bogumiłowicach, Małgorzaty Jurczak pod kierunkiem pani Kingi Zabawy.
Paulina i Piotr. Tym razem Paulinka spogląda do lusterka i ocenia, czy może w tej masce jest jej ładniej, którą wykonała, wy, wykonał uczeń klasy czwartej szkoły podstawowej numer jedenaście Mikołaj Pastuch pod kierunkiem pani Małgorzaty Cetery. Natomiast Piotruś prezentuje Państwu maskę wykonaną przez ucznia klasy czwartej szkoły podstawowej numer trzy w Tarnowie Roberta Nowaka pod opieką pani Krystyny Tatarczuk. Madzia i Maciuś. Tym razem Madzia prezentuje Państwu maskę wykonaną przez ucznia klasy szóstej szkoły podstawowej w Wierzchosławicach Huberta Bajana pod kierunkiem pani Kingi Zawady. Maciuś natomiast ukrył buzię pod maską wykonaną przez ucznia klasy piątej szkoły podstawowej numer jedenaście Jakuba Bożka pod kierunkiem pani Małgorzaty Cetery. I znowu nasza para Karolina i Grzesiu, tajemnicza para. Karolina dokładnie ukryła buzię, jest nie do rozpoznania. Pod maską wykonaną przez uczennicę gimnazjum w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym w Tarnowie Laurę Krawczyk. Praca została wykonana pod opieką pani Joanny Damian. Grzesiu natomiast prezentuje maskę wykonaną przez uczennicę Niepublicznego Gimnazjum Specjalnego Kingę Fidok pod kierunkiem pani Anny Smagacz. A oto Ola i Patryk. Ola ukryła twarz pod maską wykonaną przez uczennicę gimnazjum w Wybicach Natalię Wiśniowską pod kierunkiem pani Barbary Wójtowicz-Machowczyk. Natomiast Patryk prezentuje maskę wykonaną przez uczennicę gimnazjum numer siedem w Tarnowie Weronikę Wójcik. Praca wykonana pod opieką pani Katarzyny Syrek. I znów Klaudia i malarz Patryk. Tym razem Klaudia prezentuje Państwu maskę wykonaną przez uczennicę gimnazjum numer siedem w Tarnowie Ewelinę Nagórzańską Pod opieką pana Marka Nagórzańskiego. Natomiast Patryk maluje i ukrył się, żeby, żebyśmy nie wiedzieli, cóż to za wspaniały malarz. Pod maską wykonaną przez uczennicę Niepublicznego Gimnazjum Specjalnego Natalię Wronę pod kierunkiem pani Katarzyny Lasoty. I znów Dawidek i Elżbieta. Tym razem Dawid przedstawia Państwu maskę wykonaną przez ucznia klasy trzeciej z szkoły podstawowej numer jedenaście Jakuba Bryla pod opieką pani Małgorzaty Tetery. Natomiast Ela prezentuje Państwu maskę wykonaną przez ucznia Niepublicznego Gimnazjum Specjalnego Michała Rabińskiego pod kierunkiem pani Natalii Łaskawskiej-Kozioł. I ostatnia z prezentowanych masek, bardzo tajemnicza, Klaudia prezentuje Państwu maskę wykonaną przez ucznia gimnazjum numer siedem w Tarnowie, Filipa Szczygła, pod opieką pani Katarzyny Syrek. A teraz pokaz wszystkich masek. Myślę, że brawa dla aktorów.